Hejka kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Witam się 25 grudnia, dzisiaj mamy pierwszy dzień świąt. Z tego miejsca jeszcze raz chciałabym Wam złożyć najszczersze życzenia wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, miłości, wszystkiego, czego sobie tylko życzycie. Kochani, bierzemy się dzisiaj za draping. Już nie mamy kalendarzy adwentowych, mamy tylko kalendarze do drapania, więc te ostatnie dni grudnia spędzimy tylko na drapingu. W dniu dzisiejszym przygotowałam dla Was ekstra zdrapki. Jest ich trochę, za 18 zł. 200 tysięcy od Mikołaja, nie czas umierać, ekstra pensja, pensja za 2 zł i uśmiechnij się. Taka mała zdrapeczka za 1 zł. Oczywiście mamy też kalendarze. Jeden z kalendarzy nam już się skończył. Mówię tutaj o świątecznym odliczaniu polskim. Tam udało się wygrać. Jeżeli nie widzieliście, no to musicie wrócić kilka odcinków wstecz. A teraz bierzemy się, kochani, za draping. Co tam słychać pod 25? Mamy, kochani, mamy takiego bałwanka. Bałwanek. Bałwanek. Jeszcze dwóch bałwanków brakuje do fajnej wygranej. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co nam tam te bałwany przyniosą i inne. Teraz, kochani, 25 w kalendarzu za 5 euro. Tutaj mamy ekstra grę, bo dzisiaj święta, więc jest i ekstra gra. Zaczniemy sobie od symbolu. Tutaj mamy stroik. Ten stroik sobie zaznaczymy. Jeszcze jednego stroika nam brakuje do wygranej, spójrzcie. Jednego stroika do 5 euro, więc fajnie. Ale zobaczmy sobie, co tam jeszcze, kochani, pod ekstra grą. Dwóch takich samych kwot szukamy. Mamy 1000 euro, 100 euro, 10 euro i 10 tysięcy. Czyli niestety, kochani, nie było dwóch takich samych kwot, więc nie wygrywamy. Przechodzimy do kolejnego kalendarza. 25 jest tutaj tak samo. Jaki mamy symbol? No mamy tutaj gwiazdę. Tutaj mamy gwiazdę, którą sobie odznaczymy. Raczej tutaj nie mamy szansy na główną wygraną, no ale kto wie, zobaczymy. Chyba jeszcze mamy za mało okienek już, żeby tutaj główną zgarnąć. A w ekstra grze mamy 50 euro, 10 euro, 100 euro i 5 euro. Czyli też niestety, kochani, tutaj w ekstra szansie nie wygrywamy. Ok, odkładamy sobie teraz kalendarz za 10 euro. 25 jest tutaj, również ekstra gra, ale zaczynamy od symbolu. Tym symbolem jest dzwoneczek. Odznaczymy sobie dzwoneczek.
Oj, przepraszam Was. Oczywiście tutaj <laughs> jak zawsze problemy techniczne. I teraz szukamy dwóch takich samych kwot, tak samo jak tam. Mamy 20 euro, 10 euro, 100 euro i 30 euro. Czyli niestety pierwszy dzień świąt nie dał nam wygranej. No ale trudno, ten kalendarz i tak już wygrał. Jeżeli nie wiecie o tym, no to musicie sobie wrócić, kochani, do kilku odcinków wstecz. Teraz weźmiemy się za dodatkowe zdrapki. Zdrapka uśmiechnij się. Szukamy, kochani, trzech takich samych symboli, tak? Tak, mamy wodę, wodę i klapek. Do tego mamy palemkę, klapek po raz drugi, torebkę i tyle. Byłoby na tyle, kochani. Niestety nie mamy trzech takich samych. Więc odkładamy sobie, bierzemy kolejną zdrapkę ekstra pensja. Właściwie nie ekstra, tylko pensja, po prostu pensja. Dobra. Szukamy osiemnastki i jedenastki. Takich numerów, kochani, szukamy. Sprawdźmy, czy nam się tutaj trafią. Widzieliście wczorajszy mój odcinek, 17. Jeżeli nie widzieliście, no to koniecznie musicie wrócić, bo tam mam super wygrane. Naprawdę Wigilia bardzo pięknie nam sypnęła gotówką. Jeżeli bierzecie udział w moim konkursie, a mam nadzieję, że tak, jeśli jeszcze o nim nie wiecie, no to musicie przeczytać o tym tam na dole w opisie pod filmem. I kochani, wczoraj naprawdę sypnęło gotówką, sypnęło złotóweczkami. Musicie obejrzeć wczorajszy odcinek do końca, ponieważ na końcu mamy jeszcze ekstra informacje, więc jeżeli bierzecie udział w konkursie, no to musicie sobie koniecznie obejrzeć ten odcinek. Niestety, kochani, tutaj nic nie mamy w tej pensji, więc bierzemy się za ekstra pensję. W ekstra pensji szukamy 9, 31, 1 i 16. 29, ekstra pensja po raz pierwszy, 27, 8, 3, na razie nic z tego, kochani, 22. Wow, mamy wygraną, jedyneczka. Jedyneczka nam się tutaj pokazała, mamy wygraną. Za chwileczkę sobie sprawdzimy, co tam się kryje. Szukamy dalej oczywiście, no bo apetyt rośnie w miarę jedzenia. A propos jedzenia, kochani, jak tam po Wigilii, bo ja dalej pełna. Jeszcze była siódemka, 23, więc tutaj nie mamy żadnych z tych liczb. Sprawdzamy jedyneczkę. No i mamy 5 zł. I fajnie. Mamy sobie piąteczkę. Piąteczka wskakuje do naszych rachunków.
Zacznijmy sobie od bonusa, bo mam problemy z drapaniem bonusów, jak pewnie wiecie z poprzedniego filmu. W bonusie mapa, więc nic z tego. Szukamy, kochani, szukamy oczywiście muchy. Mamy bombę, aparat, znak, latarka, lupa, wszystko tylko nie mucha. Rekin, zegarek i klucz. Czyli niestety, kochani, zdrapka Jamesa Bonda nie dała nam wygrać. Nie dziwi mnie to, jakoś nie mam szczęścia do tej zdrapki, nie wiem jak tam u Was z tą zdrapką, bo u mnie bardzo źle. Jeszcze chyba nigdy nic nie wygrałam. 24. Oj, coś się słabiutko drapie ten Mikołaj. 35, 7 i 30. Takich numerów szukamy, kochani. Trójeczka, nie ma. 29, 12. Wow! Mamy choinkę, mamy wygraną, fajnie. Jeszcze nie miałam nigdy choinki w tej zdrapce. Dobra, to szukamy dalej, jak już tak dobrze tutaj nam idzie. Czwóreczka, nie ma. 17. Niestety nie ma, tam była ładna kwota. Dziewiątka, nie ma. 14 nie ma. 34, mamy 35, więc oboczek. I 23, czyli też kończymy obokiem. No ale fajnie, jest choinka. Jest choinka, więc wygrywamy przypisaną kwotę pod choinką, a pod choinką mamy piąteczkę. Kolejną piąteczkę do naszych rachunków. Więc kochani, przechodzimy sobie teraz do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowując nasz dzisiejszy draping, draping świąteczny, mieliśmy ekstra zdrapki za 18 zł, oczywiście do tego również kalendarze. Jeżeli chodzi o kalendarze, no to musicie sami sobie sprawdzić, ile tam się udało wygrać i czy w ogóle się udało wygrać. Natomiast jeżeli chodzi o zdrapki ekstra, no to udało nam się wygrać w dwóch zdrapkach 200 tysięcy złotych od Mikołaja dało nam wygraną pod choinką oraz ekstra pensja numer 1 również dała nam wygraną. Mamy tutaj piąteczkę i piąteczkę, czyli mamy 10 złotych. 10 złotych dopisujemy, kochani, dzisiaj do rachunków. Bardzo dziękuję, że byliście. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to zostawcie oczywiście łapeczki do góry pod tym filmem. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do kliknięcia dzwoneczka. Będziecie mieli powiadomienia o każdym moim kolejnym filmie. Mam nadzieję, kochani, że spędzacie ten dzień fajnie, świątecznie, rodzinnie, szczęśliwie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i do usłyszenia jutro. Pozdrawiam, buziaczki. Pa!